Dzisiaj gdzieś pomiędzy Siemiatyczami a Białymstokiem, koło wioseczki Narojki, jest tutaj niezwykłe miejsce mocy, które znalazł i oznaczył lokalny, znany radiesteta, pan Eugeniusz Nowak. Miejsce ma aktualnie 84 tysiące jednostek w skali Bovisa, czyli niewiele mniej niż krakowski czakram. Polish Power Spot, 84,000 units in Bovis scale. Tu w tym miejscu właśnie. Tu jakieś pradawne celtyckie miejsce. Nazywa się to Dębitka. Obok jest jakiś zakład naprawy karoserii. Można powiedzieć, że jest to punkt orientacyjny. Trzeba troszeczkę się przez romantyczne zarośla przedrzeć. Po drodze jest jabłonka dzika. Nie jest to Carnac, który widziałem we Francji. Nie jest to Col de Vence, ale fajne miejsce na Podlasiu, jest ich na pewno dużo, dużo więcej. Chłońmy przez chwilę atmosferę tego miejsca. Pod klipem wrzucę linka do artykułu opisującego, jak pan Nowak znalazł to miejsce, oznaczył w 2004. Jest tu bardzo fajna energia, przylatują tu ptaszki. Rosną dęby przede wszystkim. Dęby rosną w miejscach, gdzie jest dobra energia i dlatego miejsce zwie się Dębitka. Kiedyś celtyckie, a może wedyjskie. W każdym razie te miejsca mocy, tak jak wszystkie miejsca, gdzie katedry, kościoły i tak dalej, to są starożytne miejsca przedchrześcijańskie. To są po prostu jakieś święte miejsca energetyczne, gdzie ludzie podświadomie czuli, że jest dobra energia i budowali różne rzeczy. Także jest to jakiś lokalny czakramik podlaski. Przypominam jeszcze raz, Dębitka na Podlasiu.
Posiedzimy tu chwilę, żeby poczuć tą energię, żeby pozwolić się jej dać opłynąć. <clears throat>